Liczba pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu czterech dodać pierwiastek trzeciego stopnia z stu dziewięćdziesięciu dwóch jest równa. I kluczową jest rozbicie sobie dwudziestu czterech i rozbicie sobie stu dziewięćdziesięciu dwóch. dwadzieścia cztery na dwa daje nam dwanaście, na dwa to jest sześć, na dwa to jest trzy, no i trzy na trzy to jest po prostu jeden. sto dziewięćdziesiąt dwa na dwa to jest dziewięćdziesiąt sześć, na dwa mamy czterdzieści osiem, na dwa dwadzieścia cztery, znowu na dwa mamy dwanaście, na dwa jest sześć, na dwa jest trzy, no i trzy na trzy to jeden. Stopień pierwiastka określa nam, że wyciągamy liczby trójkami spod pierwiastka, więc tutaj mamy dwa pierwiastki trzeciego stopnia z trzech, a tu tych dwójek będziemy mieć dwie i mamy dwa razy dwa pierwiastki trzeciego stopnia z trzech, czyli po prostu mogę napisać, że mam dwa pierwiastki trzeciego stopnia z trzech, dodać, no i dwa razy dwa to są cztery pierwiastki trzeciego stopnia z trzech. Jak już mamy to samo pod pierwiastkiem, możemy po prostu dodać do siebie liczby, czyli sześć pierwiastków trzeciego stopnia z trzech i to jest odpowiedź C. Nie zapomnij polubić tego filmiku i zostawić swoją subskrypcję.